Efendidż Husein Avdo, urodzony w 1967 roku. Efendidż Besim Azem, urodzony w 1938 roku. Efendidż Refik Azem, urodzony w 1977 roku. Efendidż Hayrullah Bahrudin, urodzony w 1975 roku. Efendidż Zekir Bekir, urodzony w 1973 roku. Efendidż Uzeir Kamil. Efendidż Ibro Dżemal, urodzony w 1948 roku. Efendidż Dżemal Dżewad, urodzony w 1970 roku. Efendidż Semso Ethem, urodzony w 1949 roku. Efendidż Uzeir Ethem, urodzony w 1939 roku. Efendidż Hamed Fejzo, urodzony w 1975 roku. Efendidż Safet Hakija, urodzony w 1947 roku. Efendidż Yunus Hamed, urodzony w 1948 roku. Efendidż Uzeir Hasip, urodzony w 1931 roku. Efendidż Salih Yusuf, urodzony w 1942 roku. Efendidż Zahir Mehan, urodzony w 1933 roku. Efendidż Besim Mehmet, urodzony w 1932 roku. Efendidż Mahmud Mehmadalija, urodzony w 1957 roku. Efendidż Sefko Meliha, urodzony w 1987 roku. Efendidż Fadil Mesut, urodzony w 1972 roku. Efendidż Mehmadalija Mesut, urodzony w 1975 roku. Efendidż Meho Mesa, urodzony w 1932 roku. Efendidż Ethem Mevludin, urodzony w 1976 roku. Efendidż Hussein Mevludin, urodzony w 1969 roku. Efendidż Mustafa Menzir, urodzony w 1941 roku. Efendidż Resit Resit, urodzony w 1948 roku. Efendidż Resit Salih, urodzony w 1940 roku. Efendidż Abdurrahman Salko, urodzony w 1937 roku. Efendidż Ethem Senahit, urodzony w 1960 roku. Efendidż Refik Sefik, urodzony w 1975 roku.